Proszę Państwa, przed kolejnym meczem mogą Państwo podziwiać popisy rajdowców z Automobil Klubu Tychy. Tym razem w swoim żywiole, czyli za kierownicami swoich rajdowych samochodów. Za chwilę spróbują szczęścia na łyżwach. No będzie trudniej, ponieważ są przyzwyczajeni do napędu na cztery koła lub na przednią albo na tylną oś, a na łyżwach, proszę Państwa, napęd rządzi się zupełnie innymi regułami. Teraz pokazują, co potrafią zrobić, jeżeli wiedzą, w jaki sposób opanować pojazd, a za chwilę zobaczą Państwo, jak łyżwy panują nad nimi. Brawa dla Automobil Klubu G K S Tychy. Tak się jeździ na lodzie. Zwróćcie uwagę, że bandy całe, samochody też. Zawodnicy witał się, witają się z Państwem. To, proszę Państwa, pan Piotr Meresiński w środku. Mistrz Polski w klasie A siedem z dwa tysiące trzeciego roku. Fiestą, białą Fiestą jedzie Jacek Płonka. A Andy Manzin, uczestnik zawodów X Games w Stanach Zjednoczonych. Proszę Państwa, brawa dla tych zawodników. Za chwilę pokażą, co potrafią, jak mają łyżwy pod nogami, a nie alkohol. Proszę się nie obawiać, trafią do wyjścia.